Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis. Dzisiaj wróciłem ze szpitala, w którym byłem ostatnio dwa razy, raz po razie z niewielką przerwą hospitalizowany. No, było ze mną krucho, bo traciłem oddech, ale to było spowodowane wodą, która się tam zgromadziła w opłucnej i z tym sobie w szpitalu poradzono. Jestem jeszcze w dalszym ciągu słaby, ale już wszystko jest na dobrej drodze. Ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że wprawdzie kiedyś już nakręciłem o podobnej tematyce filmik. I to było w szpitalu. No teraz w szpitalu nie możemy kręcić, ponieważ są jakieś tam zwidy, niewidy, coś takiego. I nie wpuszczają do szpitala żadnych odwiedzających, także kamerzysta nie mógł wejść do środka. W związku z tym po powrocie ze szpitala nakręcamy ten filmik. Chodzi mi o to, że taki pobyt w szpitalu to są cudowne rekolekcje. Przypominał mi się mój pobyt, nasze rekolekcje szkolne, jak jeszcze prowadziłem liceum katolickie, które odbywaliśmy w Gdyni przed maturą, w domu księży jezuitów. I tam ten dom w Gdyni przy ulicy Tatrzańskiej jest wyjątkowy. Dlaczego? Ponieważ tam się spotykają trzy grupy, mianowicie tam jest infirmeria, czyli są starsi jezuici, którzy przygotowują się już na ostateczne spotkanie z Panem. Oni są bardzo rozmodleni, bo wiedzą, że niebawem odchodzą, że staną przed obliczem Bożego Majestatu. Czyli oni to omadlają to wszystko intensywnie. Następnie są młodzi chłopacy, bo tam jest nowicjat. Oni też są na tym, jak to się mówi potocznie, na tym Bożym haju. Oni są, to jest ten okres pierwszego zauroczenia. Oni są też bardzo rozmodleni, głęboko to przeżywają. No i wreszcie trzecia grupa to tacy jak my tam byliśmy, czyli grupy, które zjeżdżają na rekolekcje. I to wszystko powoduje, że czuje się, że to miejsce jest bardzo omodlone. No w szpitalu się tego nie czuje wprawdzie, ale też się stykają trzy grupy. Mianowicie, no, pochlebiam sobie, że zaliczam się do jednej z grup, chociaż to jest taka grupa, gdzie tam, no może tam parę osób jest, takich, którzy no dostrzegają pewne rzeczy i tam i przeżywają, ale są też tak, pacjenci. Pacjenci na kardiologii, którzy no, są biedni bardzo często pod wieloma względami. I to pozwala taki pobyt w szpitalu i to w różnych salach dla chorych i na korytarzach, wszędzie właściwie, pozwala dostrzegać niesamowitą ludzką nędzę.
I tę cielesno-materialną, ale ona jeszcze nie jest najgorsza. Stokroć gorsza jest nędza intelektualno-duchowa. A tam też z taką się można spotykać na co dzień. I druga grupa to jest personel medyczny, który akurat na kardiologii dokonuje czegoś wspaniałego. To jest wspaniała robota. Wszyscy właściwie, wszystkie te grupy tam, powiedzmy, teraz to już nawet nie gubię się, jak to się nazywa, tak? Bo dawniej to był lekarz, pielęgniarka i salowa. A teraz to są tam ratownicy medyczni, opiekunowie medyczni, tam jacyś pomoce sprzątające, pomoce porządkujące i tak dalej. Tam tego jest masa tego wszystkiego. Nawet trudno mi to byłoby określić, bo ja tam się na tym nie wyznaję za bardzo, ale w każdym razie jedno, co zauważyłem, że wszyscy, jak jeden mąż, to są przeważnie ludzie młodzi. No, lekarze może niekoniecznie, ale też przeważnie. Z mojej perspektywy młodzi. Ale ci na przykład pielęgniarki, pielęgniarze, tam sanitariusze, czy tam powiedzmy tam ratownicy medyczni, to są młodzi ludzie. I ci młodzi ludzie robią wszystko, naprawdę wszystko z siebie dają, żeby ratować życie starszego człowieka. I ja widziałem takie sceny, że ktoś zupełnie już niedołężny w łóżku. Wiadomo, że to jest stan terminalny, że to jest opieka paliatywna, ale tego nikt nie lekceważy, wręcz przeciwnie. Robią wszystko, co w ich mocy, co do nich należy, żeby nie tylko życie ratować, ale żeby poprawiać jakość życia. Oni to robią chętnie, z uśmiechem. Bardzo rzadko się zdenerwują, tak? Chociaż mieliby powód, nie jeden. I to jest właśnie piękne, że tam się spotykają te grupy. Ci starsi, którzy często są przegrani, którzy, no nawet takie sceny miałem, że posługują się w wypowiedziach prawie samymi wulgaryzmami. To jest nędza. Ale oni mają jakieś tęsknoty, dążenia, jakieś swoje ideały, tylko nie potrafią tego może tak uzewnętrznić. I ci młodzi, którzy wychodzą im naprzeciw, którzy wychodzą z pomocą, więc to jest piękna sprawa. I tutaj, i to są takie wspaniałe rekolekcje, bo widać z jednej strony kruchość i przemijalność naszego życia. Ja też sobie coraz bardziej zdaję z tego sprawę, że pod względem zdrowotnym szału w doczesności nie mam się już co spodziewać, ale nie o szał chodzi. Chodzi o to, żeby móc funkcjonować, żeby móc służyć i Pan Bóg na to jakoś siły daje, za co niech będą mu wielkie dzięki.
Ale to z jednej strony, prawda, się widzi tych starszych ludzi, którzy niedomężnieją, którzy tracą siły, ale przez to mają szansę przygotować się na ostateczne spotkanie z Bogiem. Często tej szansy nie wykorzystują, to jest inna sprawa. I należy im pomagać odkryć to. Odkryć uroki choroby i starości. Że to jest wielka szansa dana od Boga. I z drugiej strony właśnie ci młodzi, którzy niech będą zaczynem, niech będą zachętą, wzorem dla innych do naśladowania, żeby się zaangażować i żeby z pasją służyć. To jest coś pięknego. I za te rekolekcje Bogu niech będą dzięki.